Zawodnik Olimpii.
Dobrze Radwański, dwa razy głową, skutecznie do Gutowskiego, ten do e, środka, Gutowski, dobrze do Mandiangu od skrzydła Kosakiewicz, Mandiangu do lewej, jest Kosakiewicz, Kosakiewicz, zamyka wszystko, Robak!
Nie poda, będzie. Ej, podał! Marcin Robak!
Dwa do jednego!
Przepięknie, przede wszystkim Mandiangu dostrzegł Kosakiewicza, wyłożył mu idealnie piłkę, a zagranie do Marcina Robaka i jego strzał to już było piękne dokończenie akcji.
Cała akcja, cała akcja do pochwały, każdy kolejny zawodnik Widzewa, który w niej dotknął piłkę. Zobaczmy, Gutowski widzi Mandiangu, Mandiangu tutaj zerka przez ramię, kątem oka, widzimy doskonale, sprytnie, on był tak dobrze ustawiony względem Kosakiewicza, którego zauważył wcześniej, że gdybyśmy zwrócili wcześniej uwagę, Demianiuk dał się oszukać, odpuścił, zobaczmy teraz. Nie wierzył w to, że Mandiangu jeszcze jest w stanie, dokładnie, myślał, że on go nie widzi.
Nie zauważył. A Marcin